Szukamy lampy do sypialni. Lampa będzie wisiała nad łóżkiem, więc zależy nam na tym, żeby światło było rozproszone. Tego typu lampa nie będzie odpowiednia, ponieważ tutaj mamy żarówkę na wierzchu i będzie raziła w oczy. Tutaj już jest lepsze rozwiązanie, mamy mleczne szkło, ale nie ta forma i kolor też nam nie odpowiada. Tutaj jest zupełna ekstrawagancja, złoto w tym wnętrzu się nie pojawi. Tutaj jest dużo lamp wiszących, na przykład coś takiego. Jest dużo większa, też ma rozproszone światło, ale to chyba jednak jest bardziej lampa nad stół niż do sypialni. Tutaj mamy podobne rozwiązanie, inna tkanina, bardziej elegancka, ale to jeszcze nie jest to, czego szukam. Tu jest coś interesującego. Ciekawa geometryczna forma. Wielkość też jest odpowiednia i co najważniejsze, daje miękkie, delikatne światło i moim zdaniem wygląda jak księżyc w pełni, więc idealnie nadaje się do sypialni. Jak ci idzie, Marcinku?
Sukces wisi w powietrzu.
Wiesz, te ledy mają być dookoła. Odczytałeś wszystko z rysunku, mam nadzieję.
Odczytałem. Z trzech stron.
Z trzech stron, od dołu, tutaj ten najdłuższy bok i od góry. To znaczy, generalnie zależy nam na tym boku najbardziej, żeby tutaj podświetlała się
Ale powiedz mi jeszcze, czy dajemy ją tu przy strukturze, czy, czy raczej tu?
tutaj, żeby to się schowało pod tym panelem, tak jak tutaj ten panel wystaje, to ten L E D się nam schowa i będzie to światło się wylewało na strukturę.
A, czyli L E D-a ma nie być widać.
W sypialni zrobiliśmy prawdziwą rewolucję, wymieniliśmy wszystkie elementy, nawet podłogę. Wcześniej były panele, teraz jest miękka i puszysta wykładzina. Rządzą geometryczne formy. Mamy kule, kwadraty i prostokąty na panelach przestrzennych, poziome pasy na ścianie i prostokątne panele na zagłówku.
Wojtek, jesteśmy w twojej sypialni, to tak naprawdę wcześniej było takie pomieszczenie, ciężko powiedzieć, co to było, prawda?
Uniwersalne.
Uniwersalne. To była sofa, dziwne kolory. Powiedziałeś, że marzysz o swoim, o swoim miejscu, o swojej sypialni.
Tak, tak, tak. E, Myślałem, że to będzie lekka metamorfoza, natomiast tutaj no, generalnie totalna zmiana.
No, <laughs> powiedz, które elementy ci się najbardziej podobają?
<laughs>
Bo ty w ogóle niewiele uczestniczyłeś, jeśli chodzi o sypialnię. W samym projekcie tak nie bardzo byłeś zaangażowany, prawda?
Nie, nie, nie. Tutaj dałem pełną swobodę wam jako projektantom i, i to, co zrobiliście, naprawdę jest super. Jedna rzecz tylko, Gosia, no tutaj na początku nie byłem do tych drzwi przekonany. Chcieliście, chcieliście wymienić te drzwi.
Byłeś oporny.
Bardzo. <laughs> Natomiast, natomiast no do tego wnętrza tutaj no nie pasuje. Zobacz, sam zdjąłem już te drzwi i no chciałbym, żeby jednak je wymienić.
No, mówiłam, żebyś nas słuchał od początku. <laughs> Na szczęście jeszcze robimy salon, więc zdążymy zamówić drzwi, tak jak ci mówiliśmy, białe.
Świetnie, super.
Na drzwiach wejściowych przykleiliśmy przestrzenną fototapetę, która jest w kolorze białym, rozjaśnia ten przedpokój i optycznie go powiększa. Naprzeciwko wejścia pojawił się dekoracyjny kamień.